Miłości Boża, potuj nas, na właściwą drogę zaprowadź nas. Maryjo, Matko, spojrzyj na nas. Z Jezusem błogosław nam od wszelkiego złego, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego nas. Amen.
Witam Państwa bardzo serdecznie na wznowionych obradach naszego Klubu Myśli Politycznej po dość długiej przerwie. I chciałam zapowiedzieć, że ksiądz profesor dr Tomasz Prężycki wygłosi wykład Podstawowe wartości społecznej nauki katolickiej.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziękuję pięknie za zaproszenie w takim grudniowym miesiącu i cieszę się, że Państwo chcieliście się zatrzymać trochę w takim miesiącu grudniowym, adwentowym, oczekiwania na Boże Narodzenie, właśnie nad wartościami, które proponuje katolicka nauka społeczna. Wiemy, że katolicka nauka społeczna jest stosunkowo młodą dyscypliną, bo ma troszeczkę więcej niż 100 lat. Niedawno Jan Paweł II, niedawno, no to już praktycznie 20 lat temu, ale to się ciągle wydaje, że to niedawno, napisał dokument na stulecie pierwszego dokumentu Kościoła dotyczącego kwestii społecznej, jaki wydał Leon XIII Rerum Novarum w 1891 roku. W 1991 roku, w stulecie, Jan Paweł II napisał encyklikę społeczną Centesimus Annus. Teraz można by policzyć, że jest to dyscyplina, która ma 120 lat. Jak zrodziła się katolicka nauka społeczna? Bo przecież społeczna myśl Kościoła była od początku. Dlaczego więc Kościół, który ma 2000 lat, coś takiego jak taką dyscyplinę jak katolicka nauka społeczna uprawia dopiero od 120 lat? Otóż, proszę Państwa, myśl społeczna Kościoła była od początku. I myśl społeczna Jezusa, Biblii jest bardzo prosta. Streszcza W przykazanie miłości. Natomiast nowe wyzwania nowych czasów, które zaistniały wraz z nową epoką społeczeństwa przemysłowego, zmusiły Kościół do zajęcia się tą kwestią społeczną. Otóż przejście od społeczeństwa rolniczego, gdzie wszyscy byli jednakowo biedni, niewielkie były rozwarstwienia społeczne, bo rolnictwo nie dawało możliwości, nie dawało wielkiego dochodu. Tylko tyle, co człowiek zjadł. A więc nie dało się wiele gromadzić dóbr. Stąd też wszyscy byli jednakowo biedni, nie było rozwarstwień społecznych. Do czasu, kiedy rozpoczęła się rewolucja przemysłowa. Pojawienie się maszyny parowej spowodowało, że zmienił się typ społeczeństwa. Rodzi się więc socjologia. Socjologowie zastanawiają się, co jest przyczyną takiej zmiany społecznej. Bo to w tej chwili w społeczeństwie przemysłowym głównym, w tej chwili mówię o etapie wydania encykliki Rerum Novarum, bo dzisiaj już mamy epokę postindustrialną, poprzemysłową, ale do tego przyjdziemy za chwilę. W epoce przemysłowej to właśnie przemysł był głównym źródłem dochodu. To tam większość ludzi pracowała i wprowadzenie przemysłu spowodowało, że zaczęto produkować masowo. To dla masowego odbiorcy. Produkcja masowa to cała organizacja cyklu pracy, czyli tak zwany łańcuch produkcyjny, wymysł Adama Smitha. To wszystko sprawia, że ludzie zaczynają się bogacić. Nie bez przyczyny Adam Smith pisze książkę o bogaceniu się narodów. Niewątpliwie przemysł zupełnie zmienił nie tylko ekonomicznie, ale także społecznie obraz świata. Bo przede wszystkim pojawia się nowa klasa społeczna, tak zwana klasa robotnicza.
To są prości ludzie, którzy migrują za pracą do miast. Przeludnienie na wsi, brak ziemi sprawia, że muszą szukać nowych miejsc pracy. Idą do nowo tworzących się fabryk i jako nowa klasa społeczna nie ma jeszcze żadnych praw, bo do tej pory nie istniała, nikt nie zajmował się kwestią społeczną. Dlatego ta nowa klasa społeczna, nie mająca praw, jednocześnie żyje w wielkiej nędzy, wyzyskiwania przez kapitalistów, bez żadnych praw socjalnych. Nie tylko pracują ponad siły, po kilkanaście godzin na dobę, ale wynagradzani są bardzo miernie, także nawet nie są w stanie utrzymywać rodziny. Ponadto nie mają żadnych zabezpieczeń socjalnych. Najmniejszy wypadek pracy, a na początku przecież epoki produkcyjnej te środki produkcyjne niestety były bardzo niebezpieczne, nie było przepisów BHP. Taki człowiek, który doznawał wypadku w pracy, natychmiast znajdował się na bruku, bez szansy na utrzymanie. Nie było żadnych zabezpieczeń socjalnych, ZUS-ów, rent. Tragiczna sytuacja. Dlatego też socjologowie zaczynają się zastanawiać nad przyczynami zmiany społecznej, ale my nie będziemy się zajmować socjologami i ich odkryciami. Ale niewątpliwie trudna sytuacja klasy robotniczej sprawiła, że powstała tak zwana kwestia społeczna, kwestia robotnicza, którą trzeba było się zająć. Zajął się jako pierwszy, oficjalnie, tak to przynajmniej w historii mamy podane, niejaki Karol Marx, który wyrzucony z Niemiec migruje właśnie do Anglii, gdzie patrzy, jak rodzi się nowa sytuacja gospodarcza. I to on, widząc to trudne położenie klasy robotniczej, ujął się za tymi biednymi robotnikami. W 1848 roku wychodzi tak zwany manifest komunistyczny Marksa.
To on postuluje pewne zmiany. Dochodzi do wniosku, że ta cała niesprawiedliwość, która się zrodziła w społeczeństwie, jest wynikiem niesprawiedliwego podziału dóbr. Bo to w proces produkcji jest wkład kapitalistów, którzy wkładają swój kapitał, czyli całość środków produkcji, bo tak rozumie kapitał Marks. My dzisiaj rozumiemy kapitał raczej jako tylko środki finansowe. Natomiast Marks rozumie kapitał jako całość środków produkcji. Druga część wsadu w proces produkcji to praca, którą wkładają robotnicy. I niestety jest niesprawiedliwy podział zysku, bo to kapitaliści biorą wszystko, a robotnicy nie dostają prawie nic. Stąd też myślenie Marksa bardzo proste, wydawałoby się jasne. Trzeba zrobić wyjściem z tej sytuacji jest rewolucja robotnicza, czyli odebranie środków własności kapitalistom i przekazanie jej kolektywowi, które będzie sprawiedliwie i równo dzielił wszystkich. My dzisiaj z perspektywy już przeżytego systemu i socjalistycznego wiemy, jak w praktyce te piękne założenia idealistyczne Marksa wyszły. Wystarczy sobie przypomnieć Folwark zwierzęcy Orwella, szybko się okazało, że są równi i równiejsi, a przy korycie są świnie. Tak jest w Folwarku zwierzęcym. Mówię o filmie i przede wszystkim o książce. Natomiast wówczas takie idee na grunt tych biednych robotników łatwo trafiały. Tak jak dzisiaj widzimy, jest cała teologia wyzwolenia w Ameryce Południowej, która w sytuacji ludzi żyjących w kajdanach zła, jak to napisze Jan Paweł II w jednej ze swoich encyklik społecznych Sollicitudo Rei Socialis, których dotykają struktury grzechu, czyli pewne struktury, które niewolą społeczeństwo, które nie blokują rozwój, nie pozwalają ludziom się rozwijać. Tam wówczas takie idee rewolucyjne trafiają na podatny grunt. Dzisiaj w Ameryce Południowej, chociaż tam już Są znaczące zmiany w stosunku do tego, co było na początku pontyfikatu Jana Pawła II. Jan Paweł II w tym względzie dużo zrobił, otwierając oczy wielu myślicielom teologii wyzwolenia, mając sam doświadczenie okresu komunistycznego. Ale taka jest rzeczywistość. Człowiek w potrzebie chętnie słucha idei rewolucyjnych. Myśli, że kiedy obali ten system, który istnieje, niesprawiedliwy, to nastanie równość i sprawiedliwość. Ale niestety tak nie jest. Pierwszym takim dokumentem, który zajął się kwestią robotniczą w historii, jest Manifest Komunistyczny Marksa z 1948 roku. Natomiast, jak już Państwo wiecie, pierwszy dokument społeczny Kościoła, który został opublikowany na temat tej problematycznej kwestii, przychodzi prawie pół wieku później. Bo Leon XIII swoją pierwszą encyklikę społeczną publikuje w 1891 roku, a więc bez mała pół wieku później. Ktoś może powiedzieć, dlaczego Kościół tak długo zwleka? Proszę Państwa, to jest dokument. Dokument społeczny, który jest publikowany, zawsze jest zwieńczeniem pewnego procesu. Ukoronowaniem. Na dołach były całe zastępy tak zwanych postępowych katolików, którzy zajmowali się tym palącym problemem. Kapłanów, którzy wchodzili w te środowiska. Takim był także Leon XIII jako biskup. Też się zajmował palącymi problemami klasy robotniczej. Sam dokument jest pewnym uwieńczeniem tego procesu. Kościół jednoznacznie zajął stanowisko wobec nowych propozycji. Obu nowych propozycji. Pierwsza nowa propozycja to jest kapitalizm, liberalny rynek, który wówczas się zrodził, i kontrapropozycją w odpowiedzi na problem społeczny, który się zrodził, czyli socjalizm. I kiedy otworzymy ten pierwszy dokument społeczny nauki Kościoła, to właściwie widzimy krytykę obu tych systemów.
Krytykę o tyle celną, że proroczą. Bo pamiętajmy, że Leon XIII, pisząc Rerum Novarum, jeszcze nie miał doświadczenia istnienia żadnego kraju komunistycznego czy socjalistycznego. Jeszcze nikt nie wiedział, jak te idee Marksa przełożą się na rzeczywistość, a już ostrzegał. I w Rerum Novarum wyraźnie pisze, ostrzegając krytykując niesprawiedliwość społeczną związaną z kapitalizmem, to jednocześnie wyraźnie ostrzega przed nowymi propozycjami uzdrowienia tej sytuacji, jakie proponuje socjalizm. Pisząc wyraźnie, używając dokładnie takiego sformułowania, że jest to lekarstwo gorsze od samej choroby. Lekarstwo gorsze od samej choroby. Własność wspólna, negująca prawo do własności prywatnej jako podstawowego prawa człowieka, jest nie do zaakceptowania przez Kościół. Kolektywizm, odbierający jednostce wolną inicjatywę, jest nie do zaakceptowania przez Kościół. Pozostaje więc wrażenie, że Kościół, krytykując oba skrajne stanowiska, proponuje jakąś nową, trzecią drogę. Ale z tej wizji bardzo szybko wyprowadza Jan Paweł II, który wyraźnie już w encyklice Sollicitudo Rei Socialis z 1987 roku pisze, że Kościół nie proponuje żadnej trzeciej drogi. Czym jest więc owa katolicka nauka społeczna, o której dzisiaj Państwo chcecie usłyszeć, dlatego żeście mnie zaprosili, żeby się dowiedzieć, co to takiego jest. Owa katolicka nauka społeczna jest, można powiedzieć, taką etyką, strukturą. Obok moralności i etyki indywidualnej, która ocenia poszczególne czyny człowieka, Kościół w wyniku rosnącego uspołecznienia, czyli rosnącej roli państwa, w wyniku rozwoju i rewolucji przemysłowej, powstania produkcji masowej, gdzie rzeczywiście społeczeństwo przemysłowe dorobiło się wielu instytucji społecznych. W społeczeństwie rolniczym ono było.
Nie było takiego zysku, by państwo mogło dysponować kwotami, by zajmować się wspólną polityką, na przykład zdrowotną, szkolnictwem, edukacją masową. To dopiero właśnie rozwój przemysłowy umożliwił tak zwany welfare state, jak to później Keynes sformułuje swoją politykę państwa opiekuńczego, socjalnego, państwa dobrobytu. To właśnie ten postęp cywilizacyjny i ekonomiczny sprawił, że państwo może się tym wszystkim zająć. A więc tworzy pewne struktury. I katolicka nauka społeczna ma taką rolę, aby te struktury społeczne i państwowe oceniać w świetle moralności, w świetle pryncypiów etycznych, etyki społecznej i indywidualnej. Jeżeli proponuje rozwiązania indywidualne, ocenia politykę państwa w zakresie na przykład kontroli urodzeń i to będzie niewątpliwie oceniać w kluczu etyki indywidualnej. Powie, że in vitro będzie złe, ponieważ niszczy się życie ludzkie, a życie ludzkie jest wartością daną od Boga, więc Kościół broni rodziny. Ale też zajmuje się etyką struktur, czyli ocenia te struktury państwowe, czy służą, o ile etyka indywidualna odpowiada na pytanie, czy coś służy dobru człowieka, to etyka struktur odpowiada na pytanie, czy coś służy dobru wspólnemu. I to jest właśnie podstawowa wartość, którą posługuje się w swoich ocenach katolicka nauka społeczna. Pojęcie dobra wspólnego, którego nie należy w żaden sposób mylić. I to jest ta podstawowa wartość właśnie, o której dzisiaj mówimy. To jest właśnie pojęcie dobra wspólnego, którego nie należy mylić z własnością wspólną. Szczególnie pokolenie, które wyrastało w dobie komunizmu, łatwo może mylić dobro wspólne z własnością wspólną. Własność wspólna to jest nikogo. A dobro wspólne jest dobrem wszystkich i każdego. Dobro wszystkich i każdego.
Nikt nie może być wykluczony poza dobro wspólne. Dobro wspólne to nawet nie jest, jak może ktoś przypuszczać, dobro większości. Dlatego dodajemy, że dobro wszystkich i każdego. Nikt nie może być z udziału w tym dobru wykluczony. Nawet jeżeli nie bezpośrednio, to dobro jego dotyczy. No bo na przykład, jeżeli płacę podatki, to trudno mi mówić, że jeżeli ktoś mi zabiera pół pensji, bo to plus minus tak wychodzi, różne, czy to VAT, czy podatek dochodowy, generalnie w Polsce połowę pensji naszych zarobków wydaje państwo. To ja nie mogę powiedzieć, że to nie jest moje dobro, ponieważ ja uczestniczę w tym dobru. To dla mnie się buduje te drogi, szpitale, szkoły. To napędza gospodarkę, a więc ja w jakiś sposób uczestniczę w tym dobru, a więc jeżeli oceniamy, czy coś jest zgodne z wymogami dobra wspólnego, to odpowiadamy na pytanie, czy ten wkład w dobro wspólne służy wszystkim, każdemu, choćby pośrednio. Nie bezpośrednio, ale pośrednio. I to jest właśnie kluczowe zadanie katolickiej nauki społecznej, zajęcie roli sumienia społeczeństwa. Bo w naszym etyce indywidualnej każdy z nas ma sumienie własne. To ono rozstrzyga, czy coś jest dobre, czy coś jest złe. W życiu społecznym takim sumieniem ma być właśnie Kościół, katolicka nauka społeczna, która ma ocenić, czy coś jest dobre, czy coś jest złe. I to właśnie dlatego w Sollicitudo Rei Socialis papież Jan Paweł II napisze, że Kościół nie proponuje żadnych rozwiązań. Kościół nie jest, wyraźnie pisze Jan Paweł II, Kościół nie jest jakąś trzecią drogą między kolektywizmem marksistowskim a liberalnym kapitalizmem. Kościół nie utożsamia się z żadną partią polityczną. Właśnie dlatego, że ma być niezależnym arbitrem. Utożsamienie się z jakimkolwiek nawet ugrupowaniem czy opcją czyni zakładnikiem. Sumienie przestaje wówczas być obiektywne. Nie bez przyczyny na meczach międzynarodowych jako Sędziów mianuje się ludzi nie będących po żadnej stronie. Jeżeli jest rozgrywka między Polską a Niemcami, to sędzia nie może być ani Polakiem, ani Niemcem. I taka jest właśnie myśl Kościoła. Kościół ma podpowiadać, patrząc jakby z zewnątrz, czy te rozwiązania, które się podejmuje, czy one służą dobru wspólnemu, czy one są zgodne z Bożym zamysłem, z prawem naturalnym, czy są raczej wynikiem jakiejś doraźnej korzyści, czy to społeczeństwa, czy określonej grupy społecznej, partii, czy grupy interesów. I to jest właśnie rola katolickiej nauki społecznej. Stanie z boku, nie angażowanie się po żadnej ze stron, aby móc być obiektywnym, aby móc, bo nie ma, proszę Państwa, ani idealnego, tak jak nie ma idealnego człowieka, tak nie ma idealnej partii politycznej, nie ma idealnego rozwiązania. Wystarczy chociażby prześledzić rozwój ekonomii.